Szczęść Boże! Zapraszam na piękną poranną modlitwę do Pana Boga. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Boże mój, ofiaruję Ci wszystkie działania, których dzisiaj dokonam, w jakiejś intencji i na chwałę Przenajświętszego Serca Pana Jezusa. Pragnę uświęcić bicie mojego serca, moje myśli i moje czyny, nawet te najzwyklejsze, jednocząc je z Jego nieskończonymi zasługami, oraz naprawiać moje błędy, rzucając je na palenisko Jego miłosiernej miłości. Boże mój, chcę Cię prosić dla siebie i dla moich najdroższych o łaskę doskonałego wypełniania Twojej świętej woli oraz przez wzgląd na Twoją miłość o łaskę zgody na wszystkie radości i smutki tego przemijającego życia, tak, ażebyśmy mogli się kiedyś zjednoczyć w niebie na całą wieczność. Niech się tak stanie. Amen. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Bóg zapłać za wspólną modlitwę. Jeżeli chcesz usłyszeć więcej modlitw, zasubskrybuj kanał Zjednoczeni w modlitwie, daj łapkę w górę, a w komentarzu wpisz intencję, w jakich chciałbyś się pomodlić.